Ochroniarz uprzejmie zatrzymał żonę swojego szefa i powiedział: Madame, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Ona uśmiechnęła się lekko i odpowiedziała: Dziękuję. A kiedy pokroją tort, ty też musisz zjeść. Gdy miała już odejść, Carlos zawołał nerwowo: Madame, proszę chwilę poczekać, zaraz wrócę. Pobiegł szybko do swojej małej budki, wziął zapakowane pudełko i wrócił. Ze złożonymi rękami powiedział: Madame, to jest mały prezent, kupiłem co mogłem. Proszę, przyjmij go. Pani wzięła prezent bez zainteresowania i poszła dalej. Lecz w sercu, pełna pychy, pomyślała: ten zwykły ochroniarz? Myśli, że taki bezużyteczny prezent może mnie uszczęśliwić? Może chce, żebym dała mu tysiąc rupii za coś warte zaledwie pięćdziesiąt. Takie marne. Rzuciła prezent przy śmietniku na skraju ulicy i odeszła. Carlos, przechodząc obok, zobaczył pudełko. Szybko je podniósł i przez chwilę uśmiechnął się, myśląc, że mogło wypaść z jej ręki. Ale widząc, że leży przy śmieciach, jego wyraz twarzy się zmienił. Nie, to nie pomyłka. Ona go nie chciała. Jakim głupcem byłem, wierząc, że ktoś taki jak ja mógłby podarować coś znaczącego. Wieczorem szef przyniósł pudełko słodyczy i powiedział: Carlos, dziś były urodziny madame. Nie przyszedłeś na tort. Weź, zjedz. Ale Carlos uprzejmie odmówił. Szef spojrzał uważnie na jego twarz i łagodnie zapytał: Czy ktoś ci coś powiedział? Wtedy Carlos zaczął płakać i opowiedział całą historię. Panie, jeśli jej się nie spodobał mój prezent, mogła go zwrócić, ale wyrzucenie go do śmieci zraniło mnie. Wiem, że jestem tylko ochroniarzem, ale też mam uczucia. Szef spojrzał na niego z szacunkiem, wziął pudełko z jego rąk, założył swój zegarek na nadgarstek Carlosa i powiedział: Noś go i zjedz te słodycze. Jutro dam jej nauczkę. Następnego dnia, gdy pani zobaczyła zegarek na ręku Carlosa, była zdziwiona. To był ten sam zegarek, który dała mężowi. Wściekła, wróciła do domu i zapytała: Kajer, gdzie jest zegarek, który ci podarowałam? Mąż odpowiedział beztrosko: Ach, ten stary zegarek dałem Carlosowi. Żona oburzyła się. Co? Oddałeś prezent od swojej żony ochroniarzowi? Moje uczucia nie mają wartości? Mąż spojrzał jej w oczy i powiedział: Maria, dość. Nie masz prawa mówić o uczuciach. Czy ty w ogóle wiesz, czym są uczucia? Następnie pokazał jej małe pudełko i powiedział: Pamiętasz to? Ochroniarz zarabia dziesięć tysięcy rupii miesięcznie. Z tego płaci czynsz, wysyła pieniądze rodzinie i jeszcze sam się utrzymuje. A mimo to kupił dla ciebie prezent. Doceniłaś to? Nawet gdyby to był tylko ołówek, miałby w sobie więcej miłości niż diamenty. Ale ty podeptałaś jego uczucia z powodu swojego ego. Łzy pojawiły się w oczach żony i wyszeptała: Myliłam się. Pójdę teraz go przeprosić. Mąż uśmiechnął się łagodnie i po raz pierwszy nie poczuł dumy ze swojej żony, lecz dumę z tamtego człowieka, który nauczył ich oboje prawdziwej wartości szacunku i uczuć. Prawdziwy szacunek i relacje zdobywa się sercem, a nie pychą i ego.